Witam, kochani, wszystkie osoby spod znaku barana na czytaniu na miesiąc czerwiec. Zobaczymy, jakie energie idą do wszystkich osób spod znaku barana. Karty wcześniej potasowałam, ale zawsze jeszcze chwilkę tasuję, żebyście wiedzieli, że wszystko jest jak należy. I patrzymy, co idzie do wszystkich osób spod znaku barana na miesiąc czerwiec 2021. Jak będzie wyglądał ten miesiąc dla wszystkich baranków. I patrzymy. Obecna sytuacja, wyzwanie, czyli co pomaga bądź przeszkadza. Co jest podstawą tej sytuacji, co odchodzi do przeszłości, co macie w głowie, co w przyszłości, takiej najbliższej. I dalej. Nie wiem, czy to dobrze widać, tak się zastanawiam, czy tam nie ucieka nic z kadru. I kolejna karta to możliwości w danej sytuacji. Mam nadzieję, że widać. To jest Królowa Pentakli. Wpływy z zewnątrz. Co warto wiedzieć? Ewentualny wynik bądź rezultat i wskazówka. Z przełożenia ósemka buław. Kochani, ósemka buław, no to jakaś szybkość tutaj w działaniu będzie. Coś tu się będzie bardzo szybko działo w ósemce buław. No i patrzymy. Obecna sytuacja na ten miesiąc to karta Słońca. Czyli wszystko jest w najlepszym porządku, moi kochani. Jesteście na jak najlepszej drodze. Słońce to spełnienie marzeń, słońce to pomyślność, to Wszystkie plany, które macie i realizujecie, mają pełną szansę powodzenia. Także obecna sytuacja jest naprawdę bardzo dobra. Co ma wpływ na tę obecną sytuację? To szóstka pentakli. No, szóstka pentakli to równowaga. Równowaga, spokój, to tyle samo włożonej pracy, energii i tyle samo dostajecie. Także na pewno nie bez znaczenia jest wasz wkład w obecną sytuację. Tego słońca by nie było, gdyby nie wasz wkład i praca, bo teraz to do was wraca. Teraz do was wraca to, co włożyliście. Także bardzo dobra energia na tę chwilę. Myślę, że dla każdej osoby spod znaku barana ten czas jest taki korzystny. Co by się nie działo, co by nie, jakie by zmiany nie zachodziły, to mimo wszystko wszystko jest w jak najlepszym porządku, może tak powiem. Czyli w czerwcu wygląda na to, że będziecie w równowadze. Będziecie, drogie barany, w równowadze. Będziecie czuli spełnienie, zadowolenie. Być może jakieś plany Wam się zrealizują, które dotychczas spędzały Wam sen z powiek. Z pewnością efekty będą wymierne, czyli ile włożyliście w to pracy, tyle otrzymacie, ale widzę, że nie ustawaliście w działaniach, więc stąd to słońce, stąd powodzenie we wszystkich sprawach, tak? Co jest podstawą tej sytuacji? Ano siódemka pentakli. Czyli nie dosyć, że, kochani, byliście w równowadze, czyli tyle, ile włożyliście pracy, tyle teraz dostajecie profitów z tego powodu, to jeszcze, moi kochani, jest tutaj informacja, że włożyliście w to mnóstwo wysiłku, cierpliwości. Sprawy trwały bardzo długo. Można by powiedzieć, że nawet wlokły się, że momentami mogliście już się niecierpliwić, a mimo to wytrzymaliście, robiliście swoje W siódemce pentakli nie spieszymy się. Albo się sprawy odwlekają, albo my z czymś się nie spieszymy, ale wszystko jest w jak najlepszym porządku, wszystko idzie w bardzo dobrą stronę. Nie ma tutaj zastałej energii. Tu jest w siódemce pentakli wkład, praca, cierpliwość, oczekiwanie na jakieś efekty i te efekty do Was w czerwcu przychodzą. Wasza ogólna energia to spełnienie, zadowolenie w czerwcu. Więc naprawdę fantastyczne energie na czerwiec dla barana. Co odchodzi do przeszłości? Taka niedaleka przeszłość mająca wpływ na całą sytuację to cesarzowa. To cesarzowa, to płodność pomysłów, to pomnażanie tego, co się ma, wkładanie wysiłku tam, gdzie warto włożyć ten wysiłek, za takie poczucie spełnienia, poczucie zadowolenia, nowe projekty, narodziny czegoś nowego. To odchodzi do przeszłości. Być może w tej cesarzowej wyście coś sobie zaplanowały, rozpoczęły i właśnie długotrwałym, żmudnym działaniem, wkładem energii w tę pracę w czerwcu będziecie cieszyć się efektami, wynikami swojej pracy. Będziecie po prostu spijać śmietankę z tego, co zapracowaliście, zaplanowaliście. To nie były działania nieprzemyślane, to były działania, gdzie baran wszystko sobie dokładnie zaplanował i z konsekwencją działał, włożył w to mnóstwo pracy, znalazł pomysł jakiś na siebie i teraz będzie miał tego efekty, moi drodzy. Tych swoich działań. Bardzo dobre energie, takie stabilne energie. Tu mamy monety, tu mamy cesarzową, czyli cesarzowa też czuje się komfortowo. Tu mamy słońce. A co do co w przyszłości, co w takich dążeniach świadomych macie, co macie w głowie, ewentualnie jaki może być wynik, czy kaprys losu, co tu jeszcze przed wami się rysuje, jakie wy macie zamysły na ten czerwiec. Mamy w głowie dwójkę buław.
To świadczy o tym, że stajecie przed jakimiś wyborami. Zastanawiacie się nad czymś, moi kochani. W dwójce buław macie do wyboru dwie opcje, dwie możliwości. Tu trzeba będzie podejmować decyzję. I wy jeszcze być może albo czegoś nie skończyliście z tego etapu swojego planowania tutaj wcześniejszego, albo jeszcze w tej kwestii jakby dopełnienia całej sprawy będziecie musieli w czerwcu dokonać jeszcze jakiegoś wyboru, jakiejś decyzji. Obie drogi są, że tak powiem, zachęcające. Tutaj trzeba będzie się posłużyć mądrością, intuicją, posłuchać siebie i podjąć decyzję, rozważyć jeszcze jakieś dwie możliwości, dwie opcje. Na coś trzeba się będzie zdecydować, bo tu jeszcze jakieś takie balansowanie między dwoma opcjami jest. Czyli albo tutaj będziecie po tej pracy swojej wytężonej, po tym wkładzie, który włożyliście i końcowym efekcie, który jest bardzo zadowalający, jeszcze przed jakimiś wyborami stawali, albo to będzie jakiś jeszcze etap tego, co się zadziało. W najbliższej przyszłości, w takiej niedalekiej, będziecie, tutaj macie ponownie kartę kochankowie, dokonywać wyborów. Czyli zobaczcie, wy macie świadomość tego, że jakieś wybory jeszcze przed wami. Bo dwójka buław mówi o wyborach, a kochankowie tym bardziej o świadomych wyborach. Czyli wiecie, że jeszcze są jakieś dwie opcje i trzeba będzie się na którąś zdecydować i w najbliższej przyszłości dokonujecie tego wyboru. Będziecie świadome, co robicie, co przed wami stoi i będziecie dokonywać wyboru świadomie, w zgodzie ze swoją intuicją, w zgodzie ze sobą. Tu jeszcze jakby albo przechodzi ta cała sytuacja na jakiś kolejny level, kolejny poziom, albo po prostu coś jeszcze w tej kwestii będzie do przedyskutowania, do podjęcia jakiejś decyzji. Jeszcze coś tutaj będzie na rzeczy, aczkolwiek Jesteście już jakby po takim najtrudniejszym etapie, gdzie trzeba było pracy, gdzie trzeba było cierpliwości, żeby ten efekt osiągnąć, ale to jeszcze nie jest koniec drogi. Jeszcze coś w czerwcu zostaje do zrobienia, także na pewno staniecie jeszcze przed wyborami, przed decyzjami, no i te decyzje będziecie podejmowali właśnie w zgodzie ze sobą. Jakie macie możliwości w danej sytuacji? Jakie energie, jakie nastawienie? I tutaj w możliwościach macie Królową Pentakli. Królowa Pentakli to taka mała cesarzowa. To jest osoba, która zarządza tym, co ma. Ona się czuje spełniona. Tu jest wszystko na swoim miejscu. Tu będziecie mieli poczucie, że dokonaliście rzeczy, które stały przed wami, które sobie zaplanowaliście i w tej chwili je osiągacie. Będziecie mieli możliwość zdecydowania najprawdopodobniej w kwestiach materialnych, takich dobrobytu, spełnienia poczucia komfortu. Być może ta decyzja, którą tutaj będziecie podejmować w dwójce buław i w kochankach, będzie dotyczyła właśnie spraw materialnych, waszego status quo. Jak najbardziej tutaj myślę, że podejmiecie decyzję bardzo rozważnie, mądrze, z takim wewnętrznym przekonaniem i poczuciem, że to są właściwe kroki, że to są najlepsze kroki, jakie podejmujecie dla siebie do spełnienia tego, co sobie zaplanowaliście, bo naprawdę Królowa Pentakli to osoba spełniona, to osoba spokojna o swoją przyszłość, o swoje jutro. To osoba, która posiada mądrość, intuicję. Także tu jestem spokojna o te wasze decyzje. Myślę, że nie będzie z nimi problemu przy podejmowaniu, aczkolwiek no jeszcze stoicie przed jakimś wyzwaniem albo przed jakimiś dwoma drogami czy możliwościami. Dwie opcje jakieś będziecie mieli do wyboru jeszcze w czerwcu. Jakie są wpływy z zewnątrz? Jak na to patrzy wasze otoczenie? No wasze otoczenie, moi drodzy, to tutaj mamy kartę wisielca. W waszym otoczeniu osoby patrzą trochę z innej perspektywy na to, co się u was dzieje.
One są nastawione trochę inaczej do tematu. Może wiele osób z otoczenia waszego nie podzielać waszych poczynań. Może też tak być, że na przykład otoczenie zupełnie z innej perspektywy patrzy, bo nie ma takich doświadczeń jak wy. Na pewno istnieje tutaj, też tak mi się nasunęło, taka opcja, że jak będziecie te decyzje tutaj podejmowali w zgodzie ze sobą i tak w spokoju w karcie też Królowej Pentakli, żebyście wy przy tym podejmowaniu decyzji spojrzeli z innej perspektywy, czyli jeśli prosicie o coś, jeśli gdzieś wnioskujecie o coś, to też spójrzcie, jaką możliwość ma ta druga strona, żeby tą waszą prośbę spełnić, żeby ulec waszej sugestii, żeby was wesprzeć, bo tutaj jest spojrzenie z innej perspektywy, czyli też może być tak, że pewne rzeczy wam się przy tym podejmowaniu decyzji odsuną w czasie. No bo wisielec też to jest takie zawieszenie działań, takie zawieszenie, wycofanie się na chwilę. Ale to jest chwilowe. To nie będzie jakaś przeszkoda trwała, stała, to jest chwilowe, ale może się zdarzyć, że jak już tak prawie będzie no i ta przysłowiowa kobyłka u płotu, to coś z zewnątrz przyblokuje, czyli to nie będzie złośliwe, to nie będzie jakaś kwestia złośliwości z czyjejś strony. Po prostu tak się sprawy potoczą, że będzie jakieś wstrzymanie na moment, będzie jakieś, no nie wiem, albo za późno jakieś decyzje wpłyną i będzie jakieś podpisanie umów przesunięte w czasie. Coś tutaj może w ten sposób się wydarzyć, bo taki jest wpływ z zewnątrz, czyli opóźnienia, spojrzenie z innej perspektywy w wisielcu. Co warto wiedzieć? Wasze nadzieje lub obawy. No warto wiedzieć, i tutaj macie dziewiątkę mieczy. Warto wiedzieć, żeby nie bić się z myślami, żeby jeżeli wam się tutaj w wisielcu sprawy jakoś odwleką, żebyście nie zamartwiali się tym, żebyście nie główkowali za dużo, nie myśleli o tym. No po prostu czasem tak jest, że nie wszystko idzie jak z płatka i tutaj może taka sytuacja właśnie nastąpić w wisielcu, więc nie będzie to od was zależne, bo to jest w czynnikach zewnętrznych, żebyście po prostu nie popadli w dziewiątkę mieczy, w jakieś kołowrót myśli, w jakieś przerażenie, w jakieś nieprzespane noce. O Boże, no tak daleko zaszłam, a co dalej?
plany były inne, a tu teraz w tym terminie coś się nie wydarzy, co planowałam. Spokojnie. Spokojnie, to tylko w waszej głowie. Tak naprawdę nic się wielkiego nie stało, jeżeli to będzie jakieś chwilowe przesunięcie w czasie, odwleczenie, naprawdę nic wielkiego się nie zdarzy. Dlaczego? Dlatego, że macie w paziu buław wynik, rezultat. Paź buław to taka młoda energia do działania, to zapał. Tu nie ma co załamywać rąk. Tym bardziej, że tutaj jeszcze w karcie wskazówce macie pazia pucharów, czyli jakieś nowe energie, nowe emocje, nowe zdarzenia, nowe działania. Coś nowego tu. Być może nauczycie się czegoś nowego w tej sytuacji chwilowego opóźnienia, ale z przełożenia macie, pamiętajcie, ósemkę buław. Czyli bardzo szybko mogą się sprawy potoczyć. Bardzo szybko jakaś jedna informacja i w tym paziu buław i w tej ósemce może szybko coś pchnąć do przodu. Także nie załamujcie się, nie martwcie się, może tak powiem, na zapas, bo to chwilowe zatrzymanie tutaj jakichś działań, jakieś opóźnienia, może to po prostu zbyt późno jakaś decyzja wpłynie albo jakiś mail dotrze, ale potem sprawy ruszą z kopyta. Generalnie czerwiec jest pod znakiem podejmowania decyzji, spełnienia działania, pod szczęśliwą gwiazdą, najszczęśliwszą gwiazdą, pod słońcem. Także wszystko będzie w porządku. Tutaj jakieś takie chwilowe pod końcówkę może być właśnie opóźnienie spraw, ale nie martwcie się tym. Karty mówią, żebyście, co warto wiedzieć właśnie w dziewiątce mieczy. Co warto wiedzieć? Nie martw się na zapas. Nic się złego nie stało. Bo tu może być taka obawa, że ojej, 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 szło tak dobrze i nagle przestało. Nic się nie dzieje. Macie dalej pazia buław, który na pewno nowe działania jakieś uskuteczni. Może po prostu do innych drzwi zapukacie. I sprawa ruszy do przodu. Także fajny miesiąc, bardzo stabilny, taki poukładany. Myślę, że jakieś działania, kochani moi, które do tej pory gdzieś tam Bardzo wolno szły, wyście konsekwentnie, kroczek po kroczku realizowali. W tej chwili ostatnie decyzje gdzieś tam będą zapadały w czerwcu. Jakieś może chwilowe tam opóźnienia będą, ale naprawdę to wszystko idzie w takim kierunku, w jakim sobie zaplanowaliście. Tu nie widzę żadnych przeszkód. Może troszeczkę, jeśli już tu w siódemce pentakli tyle czasu dążyliście do tego spełnienia jakiegoś planu, no to tak naprawdę w tym wisielcu, jeżeli Wam się coś na chwilę zatrzyma, to może warto zrewidować poglądy, zebrać myśli i ruszyć w paziu buław z powrotem z kopyta, ale nie dać się tutaj wpędzić w jakieś zamartwianie. Dobrego czerwca, drogie barany.